Skąd nas oglądacie? Jestem tutaj, z nami, w tej przestrzeni, która wydaje się tak cicha, ale dla kogoś może być najgorszą z burz. Dlaczego tak mówię? Ponieważ jest to historia o ciszy, która skrywa niewiarygodną siłę i o głosach, które muszą zostać wysłuchane. Proszę, słuchajcie uważnie, ponieważ to, co opowiem, sprawi, że zaczniecie kwestionować wszystko, co myśleliście, że wiecie o uprzedzeniach i ludzkości. A jeśli ta historia was porwie, jeśli sprawi, że poczujecie to, co czuli bohaterowie, obiecajcie mi, że się zarejestrujecie. Obiecajcie, że nie przegapicie kolejnej historii, bo takie historie muszą być opowiadane. Sala sztuk walki Ronin Dojo w Berlinie była miejscem potu, dyscypliny i szacunku. Jej tatamy, pachnące czystością i wysiłkiem, były sceną ludzkiego dramatu. Historia, którą dziś opowiemy, nie jest jednak o dyscyplinie i szacunku, ale o chwili arogancji i odkupieniu. Markus, zawodnik jiu-jitsu, był w centrum uwagi. Z czarnym pasem owiniętym wokół talii był głównym instruktorem, uosobieniem sukcesu. Jego życie było codzienną walką, grą w szachy, w której był królem. Jedynym dźwiękiem, jaki słyszał, był dźwięk własnej ambicji. Jednak w tej sali dźwięk jego ambicji został zagłuszony przez bicie jego własnego serca bijącego w desperacji. Jego życie nie było idealne. Jego ojciec, który był utytułowanym zawodnikiem, cierpiał na chorobę uniemożliwiającą mu walkę. Jego ojciec, który był jego bohaterem, leżał w szpitalnym łóżku. Markus, który był człowiekiem przyzwyczajonym do rozwiązywania problemów siłą i dyscypliną, nie potrafił rozwiązać problemu swojego ojca. Zabierał go do najlepszych lekarzy, najlepszych terapeutów, ale nic nie pomagało. Choroba ojca była tajemnicą. Markus, mimo całej swojej siły, czuł się bezradny. Jego żona, Helena, próbowała pocieszać ojca. Była kobietą o wielkim sercu i robiła wszystko, aby ojciec czuł się kochany. Jednak spojrzenie ojca, pełne rezygnacji, było ciężarem dla duszy Heleny. W tej sali gimnastycznej Nikolai, dwudziestoletni chłopak, był woźnym. Był autystyczny, cierpiał na coś, co nazywamy zespołem Aspergera. Nie lubił kontaktu wzrokowego. Nie lubił głośnych dźwięków. Nie lubił, gdy go dotykano. Świat był dla niego miejscem zbyt wysokim, zbyt zagmatwanym, a jego życie było codzienną walką. Nikolai był wzorowym woźnym. Był szybki, wydajny, uważny, ale miał trudności z komunikacją. On, który miał trudności ze zrozumieniem emocji innych, nie potrafił zrozumieć bólu Markusa, ale czuł go, czuł jego ból. I czuł, że jego własna cisza, która wcześniej była barierą, może stać się pomostem łączącym ich ze sobą. Pracownicy siłowni, którzy początkowo nie zwracali uwagi na Nikolai, zaczęli go dostrzegać. Sposób, w jaki mył podłogę, sposób, w jaki się poruszał, sposób, w jaki mówił, Wszystko w nim było inne, ale to, co go wyróżniało, nie było problemem. Była to jego siła. Zajęcia dobiegały końca. Markus, który rozmawiał z uczniami, przestał mówić. Spojrzał na woźnego. Nikolai, który milczał, czyścił matę. Na jego twarzy pojawiło się pogardliwe spojrzenie, spojrzenie aroganckie. Wtedy stało się coś niezwykłego. Markus, który stał w kącie, podszedł do Nikolai, spojrzał na niego. I ten, który prawie nie mówił, powiedział: „Lubisz walczyć?" Nikolai, który milczał, spojrzał na zawodnika, na jego poważną twarz, na oczy, które nie nawiązywały kontaktu wzrokowego. Potrząsnął głową. Nie mogę. Nie jestem wojownikiem. Markus bez wahania spojrzał na Nikolai i powiedział wyraźnym, ale monotonnym głosem: walka nie polega na sile, polega na inteligencji, polega na ruchu. I bez wahania uklęknął przed Nikolajem. Delikatnie, z szacunkiem wziął jego dłoń i swoim łagodnym głosem powiedział: będę twoimi stopami, a ty będziesz moim sercem, ja będę cię prowadził, ty będziesz kierował walką. I zaczął się poruszać, zaczął walczyć, a Nikolai, który był w szoku, zaczął walczyć razem z nim. On, który był sparaliżowany, walczył. On, który milczał, czuł, żył, a uśmiech Nikolai, uśmiech nadziei, był promieniem światła w ciemności sali gimnastycznej. Markus, który patrzył na tę scenę, zamarł. On, który przez lata widział woźnego na wózku inwalidzkim, nigdy nie widział go uśmiechniętego w ten sposób. On, który miał moc rozwiązywania wszelkich problemów, nie potrafił rozwiązać problemu woźnego. Ale autystyczna kelnerka, dzięki swojemu człowieczeństwu, rozwiązała go. I w tym momencie jej życie zmieniło się na zawsze. Historia Nikolai to historia osoby żyjącej w świecie, którego nie rozumie. Od najmłodszych lat fascynowało go wszystko, co miało związek z logiką, matematyką i tańcem. Spędzał godziny w swoim pokoju przy minimalnej głośności muzyki, tańcząc. Taniec był dla niego sposobem wyrażania siebie, sposobem na połączenie się ze światem. Jego matka Anna, kobieta pracująca jako sprzątaczka w szkole, wiedziała, że jest inny. Wiedziała, że milczenie Nikolai nie oznaczało braku głosu, ale obecność głosu, który trzeba było usłyszeć w inny sposób. Z pomocą lekarzy i terapeutów zrozumiała, że jest autystyczny. Diagnoza była początkowo szokiem, ale Anna, która była silną kobietą, postanowiła, że nie będzie traktować autyzmu Nikolai jako choroby. Będzie traktować go jako część siebie. Postanowiła stworzyć świat, w którym Nikolai będzie mógł się rozwijać. Największym wyzwaniem dla Nikolai zawsze była komunikacja. Miał trudności z wyrażaniem siebie, z mówieniem o tym, co czuje. Miał też trudności ze zrozumieniem emocji innych, dlatego izolował się. Taniec stał się dla niego Bezpieczną przystanią, schronieniem, jego światem. Ale jego życie nie było bajką. Inne dzieci, które go nie rozumiały, izolowały go. Nazywały go dziwakiem, niemym. Nikolaj cierpiał w milczeniu, ale miał swoją mamę, Anę, i miał swój taniec. Największym wyzwaniem dla Any zawsze był strach. Strach, że świat, który jest tak okrutny, skrzywdzi jej córkę. Strach, że jej córka, która jest tak niewinna, zgubi się. Ale jej strach został pokonany przez miłość. Bezwarunkową miłość, którą czuła do córki. Miłość, która sprawiała, że walczyła o nią. Miłość, która sprawiała, że była jej głosem w świecie. Anna, kobieta głęboko wierząca, wierzyła, że jej córka, która była tak inna, ma misję do spełnienia. Misję pokazania światu, że geniusz nie jest brakiem niepełnosprawności, ale obecnością siły, którą należy docenić. Misję pokazania światu, że milczenie jednej osoby może być najgłośniejszym głosem ze wszystkich. Lukas, miliarder, żył w bańce fałszywej nadziei. Wierzył, że pieniądze, technologia i najlepsi lekarze na świecie mogą rozwiązać każdy problem. Wierzył, że życie jest grą w szachy, a on jest królem i że może poruszać pionkami jak tylko zechce. Zatrudnił najlepszych neurochirurgów, którzy przeprowadzili badania Feliksa. Diagnoza była taka sama. Paraliż psychosomatyczny. Jego umysł zablokował połączenie z nerwami. Zasugerowali terapię, hipnozę. Lukas zapłacił za wszystko. Wierzył, że rozwiązanie leży w nauce i technologii. Ale fałszywa nadzieja Lukasa była jego największą słabością. Nie mógł pogodzić się z tym, że jego władza i bogactwo nie mogą wyleczyć jego syna. Nie mógł pogodzić się z tym, że rozwiązanie problemu jego syna nie leżało w medycynie, ale w ludzkości. Płacił za bardzo drogie sesje terapeutyczne. Jednak terapeutka, która była znaną kobietą, nie wiedziała, jak poradzić sobie z traumą Feliksa. Próbowała skłonić go do rozmowy o wypadku. Jednak Felix, który nie potrafił mówić o śmierci matki, zamykał się w sobie. Terapia nie przynosiła efektów. Lukas, sfrustrowany, pomyślał o poddaniu się. Myślał o umieszczeniu syna w klinice psychiatrycznej, ale nie mógł tego zrobić. Kochał swojego syna ponad wszystko. Czuł, że jeśli się podda, to podda swoje życie. Fałszywa nadzieja Lukasa była trucizną. Każda nieudana próba, każda zła rada, każde zamknięte drzwi były blizną na jego sercu. Jego życie stało się codzienną walką. Walką z własną bezsilnością. Walką z własną arogancją. Ale fałszywa nadzieja Lukasa miała wkrótce zderzyć się z prawdą. Prawda, że rozwiązanie problemu jego syna nie leżało w szpitalu, ale w zeszycie autystycznego chłopca. Prawda, że uzdrowienie nie jest brakiem choroby, ale obecnością cudu. I że cud jest czasem najprostszą rzeczą na świecie.
Historia Feliksa i Sofii nie była tylko historią nadziei. Była historią konfliktu. Konflikt między pieniędzmi a człowieczeństwem, między nauką a intuicją, między arogancją a pokorą. Szef sali restauracyjnej, mężczyzna o imieniu Bernard, był człowiekiem zasad i procedur. On, który był odpowiedzialny za restaurację, nie wierzył w diagnozę Sofii. Panie Lukas, wiem, że jest pan zdesperowany, ale to, co zrobiła ta kelnerka, jest aberracją. Jej taniec. Jej taniec nie jest profesjonalny, jest dziwny. Słucha pan kelnerki? Pan, jeden z najbogatszych ludzi na świecie, słucha kelnerki z autyzmem? Lukas, który początkowo był po stronie Bernarda, miał wątpliwości. Widział taniec Sofii. Widział w nim logikę. Czuł, że Sofia ma rację. Bernard, wiem, że to, co zrobiła, jest dziwne, ale jej taniec, jej taniec ma sens. A jeśli ona ma rację? Bernard roześmiał się. A jeśli ona ma rację? Panie Lukas, kelnerka jest autystyczna, żyje we własnym świecie, nie ma pojęcia, o czym mówi. Słucha pan kelnerki? Pan, jeden z najbogatszych ludzi na świecie, słucha kelnerki z autyzmem? Arogancja Bernarda była typowym konfliktem ludzkim. On, profesjonalista, nie mógł zaakceptować faktu, że kelnerka z autyzmem może być mądrzejsza od niego. On, ekspert, nie mógł zaakceptować faktu, że rozwiązanie problemu Feliksa nie znajduje się w jego podręczniku, ale w tańcu. Konflikt nasilił się, gdy na scenę wkroczyła Anna, matka Sofii. Ona, skromna sprzątaczka, skonfrontowała się z Bernardem. Panie Bernard, moja córka nie jest dziwakiem. Ona jest geniuszem. Widzi świat w sposób, którego pan nigdy nie zrozumie. Powinien pan mieć na tyle pokory, żeby wysłuchać tego, co ma do powiedzenia. Bernard, nie wiedząc, co powiedzieć, poczuł się upokorzony. On, szef sali, był konfrontowany przez sprzątaczkę. Konflikt między ludźmi był dylematem między nauką a wiarą, między uprzedzeniami a mądrością, między ignorancją a prawdą. Anna swoim silnym głosem zmusiła Bernarda do wyboru, do wyboru prawdy, do wyboru człowieczeństwa. Restauracja, która była miejscem nadziei i rozpaczy, stała się miejscem konfliktu. Bernard, szef sali, był wściekły. Był gotów zwolnić Anę i wyrzucić Sofię z restauracji. Ale Lukas, miliarder, interweniował. Lukas, który dostrzegł geniusz Sofii, postanowił dać kelnerce szansę. Zadzwonił do Any. Powiedział, że chce, aby Sofia pracowała z nim. Anna, wiem, że to, o co cię proszę, jest dziwne, ale wierzę, że twoja córka może pomóc mojemu synowi. Chcę, żeby pracowała ze mną.
Zapłacę tyle, ile będzie trzeba. Anna, która była w szoku, nie wiedziała, co powiedzieć. Spojrzała na Sofię, na jej taniec. Jako kobieta wierząca uwierzyła, że to jej szansa. Szansa, by pokazać światu, że jej córka, która była tak inna, ma cel w życiu. Sofia w milczeniu pracowała nad projektem. Z pomocą Lukasa stworzyła program ćwiczeń. Program ćwiczeń, który nie dotyczył siły, ale rytmu. Z pomocą Lukasa stworzyła choreografię. Choreografię, która nie dotyczyła chodzenia, ale odczuwania. Z pomocą Lukasa stworzyła taniec. Taniec, który dotyczył życia. Projekt Sofii był cichym zwrotem. Projekt, którego nauka nie potrafiła rozwiązać, rozwiązała genialna kelnerka z autyzmem. Najważniejszy zwrot nie nastąpił jednak w zdrowiu Feliksa, ale w umyśle Lukasa. Lukas, pracując z Sofią, zaczął rozumieć, czym jest autyzm. Zrozumiał, że autyzm nie jest chorobą, ale innym sposobem bycia. Zrozumiał, że autyzm nie jest ograniczeniem, ale siłą. Zrozumiał, że Sofia nie potrzebowała leczenia, ale akceptacji. Cicha zmiana nastąpiła. Uprzedzenia i ignorancja ustąpiły miejsca empatii i akceptacji. Świat Sofii, który był tak mały i samotny, miał się wkrótce rozszerzyć w imponujący sposób, a świat Lukasa, który był tak duży i hałaśliwy, miał nauczyć się słuchać. Kiedy Felix po raz pierwszy wykonał nowe ćwiczenia, poczuł coś innego. Poczuł lekkie drżenie w stopach. Poczuł lekkie napięcie mięśni. Poczuł nadzieję. I po raz pierwszy od lat spojrzał na ojca i uśmiechnął się. Nieśmiały, ale szczery uśmiech. A kiedy po raz pierwszy zatańczył choreografię Sofii, poczuł, że ma ona sens. Poczuł, że jego ciało, które wcześniej było więzieniem, staje się pomostem do wolności. Poczuł, że może znowu chodzić. Małe zwycięstwo Feliksa było czymś więcej niż tylko uśmiechem. Było zwycięstwem przywrócenia nadziei. Było zwycięstwem uznania jego głosu, jego autentycznego głosu. Było zwycięstwem pokazania wszystkim w restauracji, że jest kimś więcej niż tylko ofiarą. Był ocalałym. Bernard, szef sali, który początkowo osądzał Sofię, stał się jednym z jej największych obrońców. Przeprosił ją, podziękował jej i spojrzał na nią nie z litością, ale z podziwem. Życie Sofii, które wcześniej było samotne, stało się pełne celu. Pomagała ludziom, uczyła ich. Stała się liderką, cichą liderką, a jej głos, który wcześniej był wyciszony, stał się głosem nadziei. Życie Lukasa, które wcześniej było pełne rozpaczy, stało się pełne nadziei. On, który wcześniej był człowiekiem pieniądza i technologii, stał się człowiekiem humanitarnym i serdecznym. Stał się najlepszym przyjacielem Sofii i stał się ojcem, którego potrzebował jego syn.
Historia Feliksa i Sofii uczy nas, że nadzieja nie jest emocją, ale wyborem. Jest to wybór wiary w niemożliwe. To wybór słuchania tego, co nie jest powiedziane. To wybór dostrzegania tego, co nie jest pokazane. To wybór szanowania różnic. To wybór miłości. Lukas, miliarder, stał się jednym z największych orędowników neurodiwersyfikacji. Wykorzystał historię Sofii, aby zmienić kulturę swojej firmy. Wykorzystał historię Sofii, aby pokazać wszystkim, że autyzm nie jest chorobą, ale siłą. Wykorzystał historię Sofii, aby pokazać wszystkim, że prawdziwa siła nie polega na byciu takim samym jak inni, ale na odwadze bycia sobą. A Sofia, widząc przemianę Lukasa, poczuła się kochana. Po raz pierwszy w życiu poczuła, że nie tylko jest akceptowana, ale także ceniona. Poczuła się częścią czegoś. Poczuła się człowiekiem. Refleksja Sofii nie dotyczyła tylko świata. Dotyczyła jej samej. Zastanawiała się, ile razy osądzała kogoś po wyglądzie, po zachowaniu. Ile razy zignorowała czyjeś milczenie, myśląc, że jest puste. Żałowała, że na początku osądziła Bernarda, że myślała o zwolnieniu go. Czuła się zawstydzona. Przemiana Sofii nie była tylko zewnętrzna, była wewnętrzna. Zaczęła być bardziej ludzką, bardziej empatyczną liderką. Zaczęła troszczyć się o swoich współpracowników, słuchać tego, co mieli do powiedzenia, nawet jeśli milczeli. Stworzyła program integracji w firmie. Program, który nie był przeznaczony tylko dla osób z autyzmem, ale dla wszystkich, którzy czuli się inni. Przypomniała sobie słowa Any. Miłość nie próbuje zmienić tego, kim jesteś, ale pomaga ci być najlepszą wersją siebie. Zrozumiała, że miłość prawdziwa, miłość nie jest tylko dla rodziny i przyjaciół. Jest dla wszystkich. Dla dozorcy, dla kierownika, dla klienta, dla świata. A Igor, widząc przemianę Maksymiliana, poczuł się kochany. Po raz pierwszy w życiu poczuł, że nie tylko jest akceptowany, ale także ceniony. Poczuł się częścią czegoś. Poczuł się człowiekiem. Życie w restauracji zmieniło się. Miejsce, które wcześniej było miejscem rozpaczy, stało się miejscem nadziei. Ludzie stali się bardziej otwarci. Czuli się swobodnie, będąc sobą. Sofia, która wcześniej pozostawała niezauważona, teraz była w centrum uwagi. Pomagała ludziom, uczyła ich. Była filarem restauracji, ale co najważniejsze, czuła się szczęśliwa. Jednak życie Sofii nie stało się bajką. Autyzm nadal był obecny. Nadal miała ataki sensoryczne. Nadal potrzebowała tańca, aby się uspokoić. Nadal miała trudności z nawiązywaniem kontaktu wzrokowego, ale nie była już sama. Miała przyjaciela, Lukasa. Miała zespół, który ją wspierał. Miała cel. Historia Sofii pokazuje nam, że Nadzieja nie jest brakiem bólu, ale obecnością narzędzi, które pozwalają sobie z nim radzić. Sofia nadal odczuwała ból związany z autyzmem, ale miała narzędzia, które pozwalały jej poruszać się po życiu. Miała swoją pasję do tańca, miała wsparcie swojej mamy, Any, i miała akceptację Lukasa i całej restauracji. Historia Sofii nie jest o wyleczeniu autyzmu. Jest o akceptacji autyzmu. Jest o pięknie, które tkwi w różnicach. Jest o sile ciszy i jest o głosie, który jest w każdym z nas, nawet jeśli nie jest wypowiedziany. Historia Sofii uczy nas, że prawdziwa siła nie polega na byciu takim samym jak inni, ale na odwadze bycia sobą, nawet jeśli jest się innym. I że prawdziwa mądrość nie polega na wiedzy o wszystkim, ale na pokorze słuchania. Nie każda miłość mówi, ale każda prawdziwa miłość słucha. Jeśli ta historia poruszyła cię, polub ją, skomentuj i zasubskrybuj. Ktoś może potrzebować tego dzisiaj.